Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku, widzowie, do wygrania macie takiego skina, jeśli chcecie wygrać standardowo. Łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz musicie mieć mój kodzik na casedropie, bo jeśli nie macie mojego kodu, no to niestety nie bierzecie udziału w konkursie, więc serdecznie wszystkich zapraszam. No a naprawdę mamy fajny event, więc serdecznie wszystkich właśnie zapraszam do wzięcia udziału. Czekamy też na nowe skrzyneczki. Zostało 36 dni, więc na spokojnie jest bardzo dużo czasu. My mamy 1000 zł, więc w dzisiejszym odcinku, wiecie co, w poprzednim odcinku chciałem zrobić Falchiona Marble Fade'a i ja w dzisiejszym odcinku też chcę go zrobić. Nie udało się w poprzednim, w dzisiejszym mam nadzieję, że się uda, bo zobaczcie, jest to naprawdę piękny Falchion. Czekajcie. Razy 5? Nie, czekajcie. Falchion Knife ma... Nie, czekajcie, jak on się nazywa? Marble Fade? Dokładnie tak, o. Albo ten Factory New za 1500, albo za 1900, zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż jednego z nich się uda zrobić, bo jak się uda, to będziemy na fajnym proficie, ale bez przedłużania, bo w ogóle, kurde, gadam, gadam, a skrzyneczek nie otwieram. Więc zacznijmy od otwierania na przykład skrzyneczki retro. 31 zł razy 5, 160. No i tak z tego co widzę wystartował nowy konkursik, dopiero co. Factory New Kałaszek Bloodsport i... O kurde, tu fajnie poleciało w ogóle. Co? 361 zł za 160. No i takie coś to ja rozumiem. Neon Rider, jeden w ogóle z najdroższych itemków z tej skrzynki poleciał. No także pięknie. Zostawcie oczywiście łapę w górę. No a wy jak chcecie na przykład takiego wygrać Bloodsporta Factory New, wystarczy wpłacicie 5 dych i macie konto premium, więc myślę, że naprawdę spoko opcja. No a my otwieramy dalej skrzyneczki. I co my tutaj mamy? No teraz troszkę gorzej, ale i tak uważam, że ta skrzynka jest naprawdę w porządku. Jest to skrzynka też właśnie z procentami, że na jeden itemek więcej, na resztę wiadomo mniejszy, na te droższe. Lubię takie skrzynki, więc na pewno ją będę sobie w kolejnych odcinkach otwierał więcej razy. A my sobie walnijmy może tak 5% na kostkę, na farta. Zobaczmy, 61 zł i może wylecieć nawet ultrafiolet za 1000. Ajajaj, no leci z SG553, no za 20 zł niestety. Ale pyknijmy sobie jeszcze jedną. Pyknijmy sobie jeszcze jedną, zawsze nawet ten Atomic Alloy może polecieć, to też jest fajny profit. No ale niestety nie leci, więc zostawmy i przejdźmy do kolejnej jakiejś skrzyneczki. Chociaż tutaj StatTrak Battle Skirt to nie jest jakaś ogromna strata. 408 zł mamy w tym momencie w ekwipunku. No i co by sobie tu otworzyć? Dobra, lecimy z tęczą i lecimy z tęczą razy 4 i wydajemy to, co zostało. To, co zostało, 400 zł sobie wydajemy i jest dramat. O my g.
82 zł, to nawet jedna skrzynka się nie zwróciła. Dobra, próbujemy na Marble Fade'a, tak jak mówiłem, tak robimy. I mam nadzieję, że się uda. <clears throat> Fade? Nie, czekajcie, Marble Fade. Aha, no bo to przecież za tanie itemki są. Weźmy sobie tak, Marble. Muszę jeszcze coś dodać? Okej, mamy, dobra. Mamy 5% szans na Falchiona Marble Fade'a. 105 zł wrzucamy, 1600 możemy wyciągnąć. Dajmy sobie na prawą stronę ten upgrade. No i ja już widzę, że to niestety nie siada. Jest lewo środek i często lubi się powtarzać właśnie taki sam pattern, więc spróbujmy. Lewo środek gdzieś tutaj. 6,33, no jakby to weszło, to było coś pięknego. Hamuj. Nie, nie, nie. Prawa góra. Prawa góra by weszła, widzowie. Gdybym nie zmienił tego na lewą, to byśmy mieli już zrobiony odcinek. Ale oczywiście, no co ja mogłem zrobić innego? Kolejne 5% szans. No ciężko, ciężko bardzo na takim procencie upgrade'ować. Dobra, mamy jeszcze troszkę punkcików eventowych, to przejdźmy sobie i otwórzmy sobie wszystkie karty, które nam tutaj zostały. Chociaż no w sumie na wszystkie mnie nie stać, ale 3 sobie możemy walnąć i wrzućmy sobie 1450 tutaj, 1450 do skrzyneczki i zobaczmy, co z tej skrzynki tutaj dostaniemy. Uwaga, 3,59, 3,59, no mogło być lepiej i robimy tak. Robimy ostatni upgrade, 410 zł. No i to będzie szansa, bo to mamy w tym momencie 23%. Czekajcie, mamy jeszcze te 4 dyszki, bo z tych 4 dyszek zawsze może się uda coś ciekawego dropnąć, żeby nam tutaj podbiło budżet na upgrade. Pan Pawłowski w ogóle jak staniał, w ogóle skrzyneczki staniały. Bardzo staniałe skrzyneczki, bo też skiny poszły w dół, poszły w górę, no to już nie wiadomo. A otwórzmy se AWP-kę. Może akurat poleci jakaś ciekawa AWP. 35 ziko wydajemy. No i leci teraz Lightning Strike za 3000, patrzcie to. No, <laughs> było bardzo blisko. Electric Hive no też by był dobry, ale dostajemy Phobosa za 8,70, więc robimy upgrader, ten, na który wszyscy czekają, tak? I czuję, że to siądzie. Czuję, że to siądzie, dodajemy 8 zł, 24% szans i była lewa, teraz będzie prawo dół, prawo bardziej środek dajmy, upgrade'uję, proszę, proszę, żeby, no nie. Gdybym dał po lewej, to by weszło. No nic, widzowie, w tytule będzie clickbaitcik, że udało się wygrać, ale niestety wygrać się nie udało. Więc no cóż, zostawcie łapę w górę, spełniajcie wymagania z opisu. Jak chcecie wygrać skina, my się widzimy w kolejnych odcinkach. No i na razie.